28 marca Ewangelia Marka 12 rozdział wiersz od 28 b do 34 Miłować całym sercem znaczy więcej niż całopalenia i ofiary. Popatrzcie, że do tej pory przymierze było zawierane za pomocą krwi z ofiar czy też z jakiejś ofiary, która później ulegała całopaleniu. Natomiast nowe przymierze dokonuje się we krwi już nie zwierzęcia, które nie może kochać, które nie może wybierać, e, które nie może decydować, tak jak czyni to człowiek, lecz we krwi Chrystusa, gdzie to serce jest e, sercem synowskim, a więc sercem niepodzielonym, które całkowicie wybiera e, Ojca. A więc, a więc e, te wszystkie dotychczasowe ofiary i całopalenia, są usunięte tą jedną niepowtarzalną ofiarą, którą my uobecniamy w Eucharystii. Niepowtarzalną w tym wymiarze sposobu, który był sposobem krwawym. Natomiast w sposobie bezkrwawym uobecniamy ofiary Jezusa Chrystusa przez sprawowanie eucharystycznej ofiary. Całym sercem. To znaczy bez jakiegokolwiek podziału, bez wybierania czegoś i zostawiania dla siebie, ale oddawania tego zupełnie w ręce Ojca, tak jak nauczył nas tego Jego syn, Jezus Chrystus. Niech Was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i syn, i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.